Nie mów, że nikt o tobie nie myśli. O nie. Nie mów, że ty jesteś najgorszy. Nie jesteś najgorszy. Wystarczy, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni. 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 Czy ty wiesz, że ja jestem tu dla ciebie? Czy ty wiesz, że ja bardzo kocham ciebie?
Machamy! Grupa Michała macha.
Czy ty wiesz, że ja uśmiecham się do ciebie?
Może coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed ołtarzem zanosi błaganie Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik vrolijk zijn, nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog met mijn hamer, was ik nog met geweld op mijn
Poszerzamy pole, poszerzamy pole, jeśli możemy.
Ojczyzna dziś i Polska cała dziś potrzebuje tak mocnej modlitwy, jak nasza tutaj. I w tym miejscu dziękuję Wam za zaangażowanie, to było widać i odczuwać poprzez Waszą refleksję, skupienie. I potrzebuję także otwartego mówienia, że jestem Polakiem i potrzeba także potwierdzenia, jestem dumnym, nie pysznym, dumnym Polakiem. Bo na tę dumę narodową i moją godność Polaka pracowały dziesiątki, a może setki pokoleń. A zwłaszcza na tę dumę, na tę godność, czy tę dumę, tę godność podpisały krwią osoby najszlachetniejsze w naszym narodzie. W ostatnich wydarzeniach smoleńskich i wydarzeniach sprzed 70 lat, wydarzeniach katyńskich.